Placówki oświatowe w całej Polsce zmagają się z wyjątkowo trudną sytuacją w związku z obostrzeniami, jakie wprowadzone zostały w ramach walki z pandemią koronawirusa. Zdalne nauczanie i rady pedagogiczne prowadzone online to obecna rzeczywistość szkół.
Dzięki Bogu od dwóch lat mamy już dziennik elektroniczny, bo bez niego trudno też byłoby sobie wyobrazić to zdalne nauczanie. I tu chcę powiedzieć, że jakby mi ktoś powiedział półtora miesiąca temu, że będziemy w stanie przeprowadzić radę pedagogiczną, a przypominam, że nas jest ponad sto osób, nauczycie-, o, mówię oczywiście o nauczycielach, to bym się popukał w czoło. A proszę bardzo, dwudziestego pierwszego rada została przeprowadzona, maturzyści zostali sklasyfikowani, wszystko poszło gładko i o dziwo w dwa razy krócej to trwało niż taka rada, gdzie się spotykamy w sali sto sześć. I dlatego myślę, że to idzie coraz lepiej. Wiem, że coraz większa grupa, zaczęło się to od kilkunastu osób, po prostu prowadzi wideokonferencje, tak to nazwijmy, nie tylko poprzez dziennik, wydawanie poleceń czy tam pisanie, ale kontaktuje się online na żywo ze swoimi uczniami. Właśnie ta grupa bardzo się powiększyła, szczególnie gdy ludzie musieli zainstalować odpowiednie programy w swoich laptopach, żeby przeprowadzić właśnie tą radę pedagogiczną. Więc teraz mogę powiedzieć, że już przynajmniej kilkadziesiąt osób prowadzi lekcje właśnie w formie wideokonferencji. No, ja się kontaktuję z innymi nauczycielami z innych szkół, z innymi dyrektorami. Wiem, że to jest bardzo różnie w naszym kraju. Dużo szkół jeszcze nie miało na przykład tego dziennika. Także mogę chyba z przekonaniem powiedzieć, że u nas to wygląda dużo lepiej niż jakaś tam przeciętna w kraju. Maturzystów mamy dwieście dziesięć, sto dziesięć w technikach, sto w liceach. Teoretycznie matury mają się zacząć ósmego czerwca. Jak to będzie wyglądać? No, nie jestem w stanie, że tak powiem, jakichś rozporządzeń wykonawczych do tego nie ma. Ile metrów kwadratowych będzie potrzeba na jednego ucznia, ale jak Państwo wiedzą, nasza szkoła jest duża. Mamy dwie sale gimnastyczne, trzy duże korytarze, olbrzymią stołówkę. Także Rozrzedzenie tych ludzi, jakie będą przepisy, czy to będzie tak jak na przykład teraz jest w kościołach, że piętnaście metrów kwadratowych na jedną osobę. My jesteśmy to w stanie zapewnić. Obawiam się o jedno, że jak będzie dużo komisji, bo jak będziemy jeszcze i na salach lekcyjnych po kilka osób rozsadzać, to czy ludzie z zewnątrz w tych komisjach się będą mogli znaleźć. Także jak mówię, jeszcze żadnych rozporządzeń nie ma, bo tu właśnie widzę, że jakbyśmy mieli kilkadziesiąt komisji, to tych ludzi z zewnątrz, no ale to będziemy prosić o delegowanie nawet i ze szkół podstawowych, nie tylko ze szkół średnich. Myślę, że to jest temat do ogarnięcia. No co prawda jedno ułatwienie, nie będzie ustnych, nie będzie ustnych tych matur, to myślę, że jest dobre rozwiązanie. Podobnież rektorzy strasznie domagają się, żeby jednak matury się odbyły, choć kraje na zachodzie Europy są już co odwołały matury, nasi się tego domagają, więc trudno jest cokolwiek wyrokować, jak to będzie, czy będzie możliwe ósmego czerwca. Gdy kończyliśmy zajęcia jedenastego marca, sam myślałem, że ta przerwa będzie trwała dwa, góra trzy tygodnie. Dzisiaj już do dwudziestego czwartego maja i tak na dobrą sprawę końca nie widać. Wszystko wskazuje na to, że ta epidemia nagle nie wygaśnie, więc nawet chyba będziemy musieli klasyfikować i te młodsze klasy znowu online. My jesteśmy gotowi. Państwo siebie mogą zapytać, co robimy. Wysyp ankiet z kuratorium, z ministerstwa. I to takich ankiet, które myślę, że mogliby sobie darować. No ale jesteśmy i robimy.
W kolejnej odsłonie programu porozmawiamy z Ewą Malec, dyrektor pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Kozienicach. Zapraszamy.